Ale to sobie odpuść, ponieważ ty tylko robisz za bramkę. A ten co odstawia?
Załamkę odstawia. Uważa, że zawiódł. No i w sumie słusznie uważa, ale tak jakby nie on jeden, co nie?
Przysięgam, aż do tej chwili brałem cię za pluszowego niedźwiadka.
Może i słusznie.
O, hej, hej, hej! Jest tam kto? To ja, Scott Lang! Poznaliśmy się parę lat temu. Na lotnisku. W Niemczech. To ja się taki wielki zrobiłem, ale miałem wtedy maskę, także...
To stara wiadomość?
Ant-Man, no! Ant-Man, wiem, że mnie nie kojarzysz. Muszę z wami pogadać, to dość pilne.
Stoi pod drzwiami.
Co gdyby dało się jakoś wskoczyć do wymiaru kwantowego w konkretnym punkcie w czasie, a następnie wyskoczyć z niego w jakimś zupełnie innym punkcie? Na przykład przed Thanosem.
Czekaj, mówisz o wehikule czasu?
Nie, nie, jasne, że nie. Jaki tam wehikuł? To coś bardziej jak... Tak, wehikuł czasu. Tak, wiem, szaleństwo, szaleństwo, ale ja wciąż o tym myślę, bo to musi być jakiś To głupie.
Scott, dostaję maile od szopa pracza, więc nic mi już nie brzmi głupio.
Dobra, a kto się tu na tym zna?
Mama kazała mi cię uratować.
Dobra robota. Uratowany. Żałuję, że nie przyszliście do mnie z czymś innym, z czymkolwiek innym.
Potrzebny nam naprawdę duży mózg.
Większy niż jego?
No co wy ludzie, na diecie czy jak? Częstujcie się. Jajeczniczki spróbuj.
Ja pieprzę.
Pieprze?
A ty co tutaj robisz, moja droga?
Pieprze.
Nie, tak nie mówimy, tylko mama może tak mówić, bo to ona wymyśliła to słowo.
A dlaczego nie śpisz?
Bo prowadzę tu moje popieprzone badania. A co myślałaś? Nie, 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 coś mi chodzi po głowie. Coś ważnego chodzi mi po głowie.
Lody na patyku?
Coś w tym stylu. To jest szantaż. Też dobre słówko.
Ej, ludziu! A gdzie zielenina?
W kuchni chyba. Fajna stylowa.
Rhodey, zachowaj szczególną ostrożność. Matą w strefie lądowania.
Jezus, zawał.
Czego się tak boisz, maluszku?
Thor, to on. Ten dzieciak znowu nazwał mnie zwisłym dzyndzlem.
Noob Master.
Ta, Noob Master 69 nazwał mnie dzyndzlem.
Daj to, no. Noob Master, hej! Tu znowu Thor, władca piorunów. Mówi ci to coś? Jak się nie rozłączysz w tej chwili, przylecę do twojej chałupy, znajdę tę zapyziałą piwnicę, w której się chowasz, urwę ci łapska i wsadzę ci je w tyłek, jasne? Tak, jasne, idź do tatusia, wypłacz się, małe ścierwo.
Dzięki, Thor.
A powiedz mi, jakby się jeszcze naprzykrzał.
Dzięki serdeczne, tak zrobię.
Nie, Morak to planeta. Quill był osobą.
W sensie planeta? W sensie, że w kosmosie?
O, patrzcie. Szczeniaczek, cały szczęśliwy, merda ogonkiem. Chcesz polecieć w kosmos? Piesiulek chce lecieć w kosmos? Bądź ci zabierz.
Rozwal sobie coś po drodze dla zachowania pozorów.
Nadmierna ostrożność, ale niech ci będzie.
Halo?
Doktor Pym?
A kto mówi, że tak niedyskretnie spytam?
Kapitan Stevens z działu dostaw. Mamy dla pana paczkę.
A, no to ją przywieźcie.
No właśnie w tym rzecz, że nie możemy.
A ja naiwnie myślałem, że za to wam płacą.
Chodzi o to, że pudło zaczęło świecić i niektórzy nasi pracownicy źle się poczuli.
Ale chyba go nie otworzyli, co?
Przed chwileczką. Pan tu lepiej zejdzie.
Przepraszam, drogi!